Robić coś?
No.
No.
Możesz mówić.
No to po, pokrótce chciałem opowiedzieć wam taką historię z, z Markiem. Poznałem go w Tarnowie, na, na basenach, tam gdzie jest i fitness. I w związku z tym, że miałem kilka problemów, bo mam już siedemdziesiąt lat, w tej chwili nawet siedemdziesiąt jeden, to było rok temu. Jak go poznałem, miałem takie y, dolegliwości. Przede wszystkim strasznie ataki nerwu kulszowego, że prawie nie mogłem chodzić. Do tego uraz kolana na tle takim reumatycznym. No i straszną nadwagę, sto dwadzieścia sześć kilo ważyłem. W związku z tym zacząłem chodzić na basen i tam poznałem Marka. Marek mnie zaczął zabierać na ćwiczenia, na, na fitnessy na dół pod basenem. I tam ćwiczyłem, no, prawie codziennie, ale nie zawsze. Bez, oczywiście bez weekendów, bez sobót, niedziel. Tak trzy razy, trzy, cztery razy w tygodniu. I wyniki się okazały super, gdyż Marek się znał na tych sprawach, jakie ćwiczenia robić. Pierwsze co postanowiliśmy, to żeby przewalczyć ten, e, te ataki nerwu kulszowego. I na skutek ćwiczeń, które on mi dobierał, po około dwóch miesiącach, no zupełnie prawie przestał mnie bolić ten nerw kulszowy, gdzie przed tym długo, długo nie mogłem sobie z tym poradzić. I dodatkowo, no, był głównym celem było zrzucenie wagi. Zrzucenie wagi. I, i na skutek prowadzonych tych ćwiczeń i zajęć z nim yy, straciłem w pierwszych dwóch miesiącach, co miesiąc traciłem osiem kilogramów, czyli schudłem przez dwa miesiące szesnaście kilo. Następnie mm, schudłem do stu trzech kilo, ze stu dwudziestu sześciu do stu trzech kilo, z tym, że po tych dwóch miesiącach już zwolniliśmy tempo i przez następne trzy miesiące schudłem tak siedem osiem kilo jeszcze. Razem skończyliśmy na, na sto, stu trzech kilogramach. No i, i dodatkowo jeszcze dodam, że również te ćwiczenia pomogły mi bardzo w usprawnieniu tego kolana, bo nerw kulszowy już był zwalczony, ale z kolanem miałem kłopoty i też chodziłem bardzo kulawo. W tej chwili chodzę, no może nie sto procent, ale dużo, dużo lepiej, swobodnie i mogę, mogę chodzić z psem na spacer nawet do dwóch, do trzech kilometrów i, i specjalnie no, nie odczuwam bólu.
Także jestem bardzo zadowolony. Jeżeli ktoś się zetknie z panem Markiem, to bardzo bym polecał, bo, bo zna się na tych sprawach, czyli również na ćwiczeniach, które pomagają zdrowotnie, jak również do odchudzania, czyli zrzucania, zrzucania wagi. I, i to bardzo korzystnie wpływa i, i stąd jeszcze raz bym serdecznie polecał go. No chyba wszystko.